Od 1 stycznia wszystkie karty urodzenia, które są sporządzone od tej daty, powinny być przesyłane do Urzędu Stanu Cywilnego w formie elektronicznej. I wygląda to w ten sposób, że każdy dokument powinien być elektronicznie podpisany podpisem elektronicznym lub podpisem osobistym. I rzeczywiście jest to nowość dla szpitali, duże utrudnienie i wszystkie szpitale w tym momencie w ten sposób muszą przekazywać do Urzędu Stanu Cywilnego karty urodzeń. Jeżeli chodzi o karty zgonu, to one nadal sporządzane są w wersji papierowej, tylko że na nowym wzorze. <laughs> I teraz wzór karty zgonu wygląda w ten sposób, że jedna część przeznaczona jest dla Urzędu Stanu Cywilnego, druga dla administracji cmentarza, a trzecia dla potrzeb statystyki publicznej. Jeżeli lekarz źle wydrukuje te karty, to ta część karty zgonu przeznaczona do pochówku, czyli dla administracji cmentarza, jest wydrukowana na części przeznaczonej dla Urzędu Stanu Cywilnego. No, my nie możemy oryginału wydać tej karty, która zgodnie z przepisami jest dla nas przeznaczona, no, ponieważ ona stanowi akta zbiorowe i podstawę sporządzenia aktu zgonu, no więc w pewnych sytuacjach niestety musimy odsyłać klientów do lekarza, aby poprawił tą kartę zgonu, więc to rzeczywiście może być pewne utrudnienie.